Hej, cześć, witajcie, tu Adimon. Dzisiaj w poradniku pokażę wam, jak zainstalować Treecapitator mod na wersję Minecrafta 1.7.10. Tak, co będzie nam potrzebne? Sam mod Treecapitator, dam link w opisie. Forge też podam w opisie. Możecie się cofnąć do czwartego odcinka. Tam będzie wszystko objaśnione, jak zainstalować Forge, skąd pobrać Minecraft Launcher i tyle. Właśnie. Co pierwsze, wchodzimy w procent appdata procent. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to tutaj wpisujecie procent appdata procent, enter, kropka Minecraft. Szukacie folderu mods. Ten folder pokazywałem w czwartym odcinku lub w trzecim, nie wiem, możecie się tam cofnąć i zobaczyć. I bez tego moda BSPKRS Core nie działa. Nie działają inne mody. Tak, dobra. Wrzucacie po prostu taki, jaki ściągnęliście, ten mod do folderu mods. Zamykacie, odpalacie swojego launchera, ja już to zrobiłem. Dajecie play i czekacie, aż się uruchomi. Jeżeli coś jest nie tak w tym nagraniu lub coś innego, macie jakieś zastrzeżenia, możecie napisać śmiało w komentarzach. Ja to czytam, postaram się do tego przystosować, jakby powiedzieć. Co jeszcze? Do tego nagrania podchodzę już chyba trzeci raz, bo albo dźwięk, albo obraz, albo coś, albo coś. Więc nie miejcie urazy. Okej, dobra, ja sobie to rozciągnę. Jak widzicie, 5 modów załadowanych, 5 modów aktywnych, czyli jakie to są: Minecraft Coder Pack, Forge Mod Loader, Minecraft Forge, BSPKRS, to o tym, o czym mówiłem, i nasz mod Treecapitator. To wszystko na ten odcinek. Dajcie lajka, subskrybujcie, komentujcie. Pojawią się nowe filmy. Możecie w komentarzach pisać, jakie chcielibyście filmy, żebym nagrywał. I jakie błędy mogę robić. Znaczy nie mogę robić, tylko że jakie błędy popełniłem. Postaram się ich unikać wtedy. Możecie mi pomóc w tym. Więc dobrze. Koniec na dzisiaj. To cześć!
Everybody.